Ja mieszkałem półtora roku w Nowej Zelandii i któregoś dnia y, ktoś zapukał do naszych drzwi. I zobaczyłem takiego ponad osiemdziesięcioletniego, bardzo wysokiego mężczyznę. E, otworzyłem drzwi, on ściągnął buty, bo w Nowej Zelandii jest taki zwyczaj, że ludzie zostawiają buty przed domem i wszedł. I pyta, czy my jesteśmy z Polski. Pyta po polsku, z takim, e, z takim dziwnym akcentem, trochę śląskim. I, i on był jedną z tych siedmiuset chyba trzydziestu dwóch sierot, które zostały y, przesiedlone, właśnie wysłane do Nowej Zelandii w czasie drugiej wojny światowej. Uchodźcy. To są uchodźcy. I zrobiliśmy herbatę. Ja nie pamiętam, która to była godzina, to było jakoś chyba właśnie tak po południu, po obiedzie, więc tam nie było też przestrzeni na jakiś obiad albo cokolwiek. I siedział ze trzy cztery godziny i nie tknął tej herbaty. Nie tknął. On był tak spragniony polskiego języka. I pamiętam, jak wychodził, to, to mówił, obaczym się jeszcze, obaczym się jeszcze. I on mieszkał po drugiej stronie jeziora i tam przyjechał do nas i potem zostawił jakiś, jakiś prezencik dla naszego syna z jakąś karteczką taką. I to, to daje zupełnie inny obraz dla mnie, czy, czy w mojej głowie buduje zupełnie inny obraz uchodźcy. To nie, to nie chodzi, ja chcę pom- pomóc uchodźcom teraz w tym moim projekcie, uchodźcom klimatycznym i wojennym.